Witajcie widzowie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jak widzicie, zgrabiam to. Mówiłem, że to poza odcinkiem jednak zrobię, ale stwierdziłem, że dobra, kurde, nie mam czasu, szybko to zrobię na odcinku. Będzie dłuższy odcinek trochę, a niż jakbym tylko prasował, więc może nawet ciekawiej. Mm. Więc to zgrabianie tak przy okazji, ale to chyba szybko się zrobi, to nie trzeba jakoś dużo, nie? No. Więc dzisiaj dużo trawy i du- dużo siana bardzo będzie. Więc mam nadzieję, że się króweczki będą zadowolone. Bo jak nie, to ja nie wiem. Ale powinny raczej chyba być, więc, więc no tak. Tak przypuszczam. I co, więc dzisiaj zacznę od tego, że zgrabię obie łąki. No tu mi pracownik skończył siać. No na tym polu to go nie puszczę już raczej, bo ono jest trochę nierówne, on by tutaj... To nie jest dla niego, ja je zasieję w kolejnym odcinku, tak myślę. W odcinku, który nagram w niedzielę, a wrzucę w piątek, ale nie ten, tylko ten kolejny, nie na ten najbliższy piątek już, już mam film. Już wy nawet, wy już nawet, yy, dla was to było chyba dwa dni temu już ten film opublikowany, bo ja mówię z wyprzedzeniem, nagrywam, nie? Więc dla was to już było dwa dni temu, a dla mnie to jest jeszcze dzisiaj czwartek. <laughs> Więc, więc ciekawie, tak, no nie, dosyć. No.
Stąd zbiorę tą trawę. Może w kolejnym odcinku coś ciekawszego niż siewnie. Ja tutaj stworzę pole w tym o miejscu i troszeczkę terenem sobie po, się pobawimy. Z ukształtowywaniem terenu się pobawimy też. Tak myślę troszkę. Bo tu, bo tu mam zamiar pole zrobić, ale wolę jednak, żeby tu było jak, jakby tak no w miarę równo. Więc ten teren też wypoziomuję, ale, ale nie tak, że tutaj wszędzie, nie? Trochę tam też, trochę wypukłości też będzie. Żeby nie było, to też będzie troszeczkę wypukłości zawsze jednak. Tak ja myślę, że to równanie tak bym zaczął gdzieś no stąd, właśnie gdzie o tu jest, no tu gdzie to się kończy, to pole właśnie, nie? I tu bym właśnie zaczął e, tym poziomowaniem, nie? No. Więc bym sobie tak wypoziomował i bym miał tutaj fajnie. A tam omijaka zostawiłem, ale trudno, tego siana i tak tu tyle będzie. <laughs> Że masakra. No tak, no bo tak to jest, jak się coś podwójnie wykosi, nie? Kurde. Będzie wielkie belowanie normalnie. Czy tam prasowanie, jak to tam się mówi, jak to tam woli. W sumie to można i tak, i tak mówić tak naprawdę, więc nie ma żadnej różnicy. <laughs> Jaki pokos! Nie wiem, jak moja prasa taki złapie? E, no mo-, chyba tak, ona ma nawet, e, no ona tam ma niezłą szerokość. Ona ma tam nawet fajną dosyć tą szerokość roboczą, więc może jakoś to złapie. Ale kto wie, możliwe. No też mi się coś tak, widzowie, wydaje.
No to pole nie jest wielkie, znaczy no ta łąka, na razie, na razie łąka, pole to, to dopiero będzie. Ja wątpię, żebym to chciał pługiem robić, no trzeba, bo to... Nie, no zrobię pługiem. Nie będę wydziwiał. Nie będę tak wydziwiał. No to jedźmy sobie dalej. Bo nie mamy dnia całego. Mam jeszcze trening po nagraniu tego odcinka, więc... Więc naprawdę mam bardzo dużo czasu. Mhm, tak, kurde. Mega. No tu już kilka tylko tego zostało przejazdów, więc... To się zrobi tyle. Dobra, już zjeżdżam stamtąd. Już nie róbcie problemu. Nie? No, <laughs> kurde. Dobra. Mm. Ile tak? No z cztery przejazdy jeszcze, myślę na oko, tak? Jakoś.
Ho, ho, ho. Z tym to sobie moja prasa nie poradzi już na pewno. Chociaż w sumie... E no nawet wydajne jest. Składamy mój sprzęt, jadę po tej mojej pięknej drodze z kostki brukowej. Eee. Dobra, szybko jedną rzecz sobie jeszcze muszę tutaj zrobić. A mianowicie zostawiłem tam właśnie siewnik, którego to poza odcinkiem sobie będę musiał użyć do posiewu, znaczy zasiewu owsa na tym polu. Jezus. Jedziemy byrerem, bo byrerem, nie wiem, czy ja tu dobrze czytam. Ale ta, tak mi się wydaje przynajmniej. E, bo ten... Nie wiem, jakby sobie z tą prasą Zetor pod tą górkę mógł poradzić, więc... O, dobra, już tu tak... O kurde, będzie srało tymi belkami z tyłu. Oj, będzie. Ile? Raz, dwa, trzy. O Jezus, zaraz mi wyskoczy komunikat, że za dużo bel mam i że muszę sprzedać. Oczywiście ja ich nie sprzedam, tylko sobie do tego silosu zawiozę. Miniaturka jaka fajna. <laughs> No to powiem wam, że nieźle, kurde, dobra. Można sobie piąteczkę wrzucimy. Mhm. Aj, trochę tego może być, powiem wam. No moje krowy będą zadowolone, tak, tak myślę coś. Jest, kurde, ile tych bel.
No powiem wam, że dosyć sporo tego, no ale dobra, dobra. No ciekawy, tak ciekawy dosyć. Jak to wychodzi szybko. Ja pierdzielę. No nieźle, nieźle. No ja myślę, że sobie Zetor by nie poradził akurat z tym, więc... Dobrze, że wziąłem Burera, Burera, nie wiem. Się tak czyta chyba? Tak to się czyta. <laughs> Nie wiem, jak to się czyta w ogóle. Ale chyba tak jakoś mi się wydaje przynajmniej. O kurde, ta prasa to to ledwo łapie. To jest tak grubo zgrabione. Łapie, ale no tak już ledwo. No. Co tu dużo mówić. No, tutaj takie kółko muszę wykonać, żeby zawrócić.
Dobra, może się uda zrobić tyle, no, może się uda zbelować to całe pole. Że, no bo wiadomo, o co mi chodzi, nie? Żeby nie było tego, że masz za dużo bel, musisz ich sprzedać trochę. Albo zmagazynować w tym silosie specjalnym, bo jak się je tam da, to one jakby ich nie ma, tylko one są tam przechowywane jakby i ten no. Yy, wiadomo chyba, o co mi chodzi. Dobra. Tro- może uda mi się... Kurde, trochę tych belek jest. Nie chcę nic mówić, ale może uda mi się zapełnić tą jakże pojemną przyczepę. Okej, tu chyba też muszę taką dróżkę jakąś. Tutaj też jakąś taką dróżkę, ej. Kurde, nie tu chciałem. E, taką dróżkę bym sobie tu też mógł poprowadzić. Ładnie tutaj żwirkiem jakimś. Takim. E, nie wiem, stąd o.
Nie wiem, czy ja sobie w ten sposób trochę pola nie ten. Więc raczej zrobię chyba to od tej strony. Kurde, dlaczego takie mi się rzeczy tutaj dzieją? O, i teraz mam piękną żwirową drogę. Ostatnio moje gospodarstwo tutaj pod tym wzglę-, względ, względem, przepraszam, się dosyć rozwija. Co mnie się oczywiście bardzo podoba. No i co? <clears throat> W tym odcinku byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nie tylko z tej serii, ale z tych innych, które też mam. Tak, już w poniedziałek z innej serii będzie. To tyle, cześć.